No hej wszystkim, witam was wszystkich. Dwa razy wszystkich powiedziałam, o mój Boże. Dobra, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z LAMIMP's Play Syberia 2. Nagrywam ten odcinek już trzeci raz, tak, trzeci raz i... Dobra, po drodze wam wszystko wyjaśnię, żeby już nie przedłużać. Za pierwszym razem po prostu cały odcinek wyglądał tak. Chodzę w kółko, no oczywiście pogadałam z wszystkimi i teraz też idę pogadać ze wszystkimi, żeby nie było. Gadałam ze wszystkimi po prostu i szukałam, co mogę zrobić. Dobra, no to z tymi końmi. No to myślę, że może to tylko taka podpucha, że niby wszystko idź tam. Wszystko działa i w ogóle, ale tak naprawdę nie działa i trzeba mieć takie specjalne ustawienie, że nagle wszystko ładnie, ślicznie zaczyna działać. Ale okazało się, że nie. Ponieważ każdą kombinację przejrzałam każdziutką, nie przeoczyłam żadnej i kilka razy to zrobiłam. I na tym polegał cały jeden odcinek. Tak. Dlatego postanowiłam nagrać to jeszcze raz. A za drugim razem zaczęłam nagrywać. W pewnym momencie nagrywanie mi się wyłączyło, ponieważ zapomniałam wykasować to, co wtedy nagrałam i skończyło mi się miejsce na dysku. Tak, więc pogadajmy z Hansem. Hans.
Hans?
Hmm?
Mechaniczne serce.
Nakręcane serce? A co to takiego, Hans?
To niewielki mechanizm, który ożywi konie Sirkosa.
Na pewno trudno go zamontować.
Ależ nie, to bardzo proste, Kate Walker.
No.
Poradzisz sobie, jestem pewien.
Odjazd.
Hans, czy przed odjazdem trzeba jeszcze coś załatwić?
Oczywiście.
Jak tylko mechaniczne konie zaczną działać, możemy ruszać dalej.
Jak się czujesz?
Jak się czujesz?
Wszystko będzie dobrze, Kate. Jestem tylko troszeczkę zmęczony.
To odpocznij, nie stoisz przy tym stole i majsterkujesz sobie. Ach, ci staruszkowie.
Chcesz, żebym zabrała serce do Sirkosa?
Sirkos to mój stary przyjaciel, ale on nie zna się na mechanice. Musisz mu pomóc je zamontować.
Okej.
Dobrze, ja idę, a ty odpoczywaj.
Klasztor.
Mam nadzieję, że patriarcha w końcu zrozumiał.
Patriarcha ma bardzo zamknięty umysł.
Ujmując to delikatnie, ten facet jest fanatykiem.
Nie lubię go.
Na razie.
Wracaj szybko.
Kiedyś wrócę. Za rok, za dwa. Zależy, Tak, kiedy mi się zechce. Więc teraz idziemy do Oskara. Powiedzieć mu co i jak. I w ogóle. Nie no, nie będzie to zbyt długa rozmowa. Tak. Podzielę się swoimi wrażeniami z klasztoru. Maka. No idź. Oskar.
Oskarze, to nie był klasztor, tylko więzienie. Ale udało mi się wydostać stamtąd Hansa.
Udało wam się uciec? Gratulacje, Kate Walker!
No i tak, właśnie to nie była zbyt długa rozmowa, tak, ale jak już wszędzie, to wszędzie iść, tak? No. I idziemy tutaj. Zaprosimy go na konie. Tak. Na koniki zaprosimy go. O, o.
Pułkowniku?
A, panno Walker?
No i oczywiście musimy się z nim pożegnać, nie?
Przyszłam się pożegnać. Wyjeżdżamy.
Tak szybko? Cóż, piękna damo, proszę mi pozwolić powiedzieć, że pani obecność rozgrzała serce starego żołdaka.
Pochlebia mi pan, pułkowniku. Cała przyjemność po mojej stronie. Do zobaczenia.
Tak, o Hansie pogadam.
Hans czuje się już lepiej. Gorączka spada.
A, cóż za wspaniale wieści! Ten patriarcha to wspaniały lekarz. Któż by się spodziewał?
Ja bym tego nie powiedziała. Najważniejsze jednak, że Hans czuje się lepiej.
To nie ten patriarcha, tak? Dobrze powiedziałam? <laughs> O mój Boże, ja nie umiem polskiego. To nie on go leczył, tylko ja. Znaczy się Kate, nie ja, tylko Kate. <laughs> Dobra, misja.
Pozostała mi ostatnia rzecz do załatwienia. Coś, co rozweseli wasze mroczne miasteczko.
Brzmi to tajemniczo, panno Walker.
Proszę odwiedzić Sirkosa, a sam pan się przekona. Hans Volarberg to cudotwórca.
W takim razie zrobię to. Obiecuję.
Do zobaczenia, pułkowniku.
Szczęśliwej podróży, panno Walker.
Dzięki, dzięki. I teraz idziemy na dół. Na dół idziemy sobie. Tak, idziemy do koni. Konie, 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 jeszcze raz konie. Powiem tak. Jednak jestem ślepa. Myślałam, że już nic nie ominę, nic nie ominę w tej serii. Po prostu będę wszystko szukać dokładnie i w ogóle. Ta. Nic nie ominęłam. Nie no, nic nie ominęłam, wiecie? Nic. Tylko przeoczyłam jedną rzecz. Taką ważną. I idziemy tutaj. Do koni.
Jeszcze nie wiem, jak to w sumie ustawić dobrze. Tak. No dobra, to jest ustawione tak, to tak, tak, okej. Pa, para, pa, pa. No. To tu, to tu, to tu i to tu było? Tak. No, a tak więc... Jeszcze to... Sprawdzimy. To będzie to, czy nie to? Nie, to nie to. Ha, a kto by pomyślał na ostatnim. Nie no, spoko. Wow, patrzcie, jak się podnosi. Podnosi się. Jupi, ojej, ale się podnosi. Podnosi, podnosi. To chyba to. <laughs> No dobra. Pojechali sobie beze mnie. Nie rozumiem tego. Wow. Hej, ja na serio nie wiedziałam, że tak można. O mój Boże. Po prostu tak myślałam, że może pociąg się wróci. Nie no, spoko. Dobra, dobra, dobra. Niech będzie. No i co, jedziemy w tym <laughs> takim razie.
Ach, to wszystko, czego potrzebowałam. Głupia maszyna.
I co, czegoś znowu nam brakuje. O mój Boże, pojechali sobie beze mnie. Ej. To jest nie fair. Bardzo nie fair.
Pułkowniku Emeliow, obawiam się, że moje problemy nieprędko się skończą.
Tak mi przykro, Katiuszko, naprawdę.
Misia.
Skradziono mój pociąg, a drezyna jest zepsuta. Wygląda na to, że moja podróż się zakończyła, pułkowniku.
Nos do góry, Katiuszko. Z pewnością znajdziesz rozwiązanie swojego problemu. Zawsze jest jakieś wyjście.
Nie wiem, co się stało, ale pana urządzenie na torach nie rusza się nawet o milimetr.
To nie jest moje urządzenie. Jak dla mnie wygląda nieco zabawnie. Na pani miejscu poczekałbym na służby remontowe.
Nie ma mowy. Muszę jak najszybciej dopaść tych przestępców, pułkowniku.
Aha, czyli to nie po prostu odjechali sobie, tylko ktoś ukradł nam pociąg. Spoko. Nieźle, jak zwykle. Mhm.
Nie mam pojęcia, jak uruchomić drezynę. Mam ją za sobą ciągnąć?
Musi pani uruchomić to duże koło napędowe.
Pułkowniku, myśli pan, że zwierzak zmieści się w tym kole?
Być może, czemu nie? Ale jaki zwierzak? Oto jest pytanie.
Chyba mam pewien pomysł. Muszę znaleźć jakieś rozwiązanie i to szybko.
Służę pomocą, pan Walker.
Okej, czyli musimy znaleźć jakiegoś zwierzaka. I tak mi się zdaje, że chyba wiem jakiego nawet. Tak, Yuki. Bo kojarzę, że Yuki jeszcze powinien być. Czyli pewnie Yuki. Tak. Malka. Cześć. Zostaję.
Widziałaś to, Malko? Pociąg odjechał beze mnie.
Myślisz, że twój przyjaciel cię zostawił?
Nie, sądzę, że ktoś go do tego zmusił.
Dużo się dowiedziałam. W takim razie muszę dogonić ten pociąg, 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 pociąg. Cześć.
Mogę tutaj wejść? Dobra, na razie pogadam z nim.
Panie Sirkos, coś strasznego.
Co takiego? Panno Walker, co się stało?
Drezyna.
Panie Sirkos, potrzebna mi pomoc w naprawie drezyny.
Proszę wybaczyć, panno Walker, ale mechanika jest mi zupełnie obca. Bardzo mi przykro.
O, Yuki.
Panie Sirkos, szukam pańskiego... Yuki.
O, może być wszędzie. Proszę popatrzeć w śmietniku. Nie potrafi się oprzeć stercie odpadów.
Fu.
Jeśli go odnajdę, czy mogę go pożyczyć?
Proszę nawet nie pytać. Ten tłuścioch nawet nie jest mój. Jednak muszę panią ostrzec, panno Walker. Ten łasuch sprawi pani masę kłopotów.
Mimo to on jest jedynym zwierzęciem, które może mi pomóc dogonić pociąg. Nie mam wielkiego wyboru. Wyjeżdżam, panie Sirkos.
Szczęśliwej podróży, panno Walker.
Okej. Dobra, idziemy, więc musimy znaleźć Yukiego. Tak. Gdzie jest Yuki? Zapewne gdzieś tam. Znając życie. Yuki. Yuki, Yuki, Yuki. Cześć, Yuki.
Halo?
Tu Oskar, Kate Walker.
Oskar? Gdzie się do diabła podziewasz? Wszystko w porządku?
Ten pan powiedział, że nie chcesz już kontynuować podróży, że wracasz do Ameryki. A jako, że pociąg był już sprawny. Och, Kate Walker, obawiam się, że popełniłem niewybaczalny błąd.
Czy Hans jest z tobą?
Tak, Iwan i Igor zamknęli pana Voralberga w jego przedziale.
Iwan i Igor? Twierdzisz, że udało im się uruchomić pociąg?
Obawiam się, że dzieje się coś niedobrego, Kate Walker.
Niedobrego? To napaść w biały dzień. Ci faceci ukradli pociąg i porwali was obu.
Doświadczam czegoś w rodzaju niepokoju, Kate Walker.
Nie musisz się niczego obawiać, Oskarze. Postaram się was jak najszybciej odnaleźć. Powiedz mi, dokąd zmierza pociąg.
Do przodu, nie przejechaliśmy jeszcze żadnego skrzyżowania. Będę jechał jak najwolniej. Może nawet... Ja? Nie, nie, to wykluczone. Ja mówiłem sam do siebie. Ależ tak, tak, ja!
Oskarze! Oskarze!
Uuu, ła, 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 ła. Dobra, jest Yuki. Yuki.
Cześć.
Wprawdzie nie wygląda na mądrego, ale za to wydaje się przyjazny. Wrócił tam, gdzie jest najszczęśliwszy. W każdym razie to miejsce jest opuszczone.
Masz rybne cukierki. Przykro mi, ale wiem, że na pewno trzeba je dać.
Cóż, tylko tobie smakują te cukierki. Więc to ty jesteś Yuki. Zobaczmy, czy pójdziesz za mną.
Yuki idzie za mną. Yuki, Yuki, Yuki. Ojej, on biegnie za mną. Jaki on słodki. Cześć. Yuki. Yuki, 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 chodź. Chodź, maleńki. No chodź.
Hej, Yuki, wracaj tutaj.
Jasne. O mój Boże, gdzie jesteśmy? Okej.
Drezyna już mi się więcej nie przyda.
Okej, dobra. Więc mamy tylko jedną drogę. I co to w ogóle było? Ja nie wiem. Jak mogli porwać mój pociąg?
A, ha! Kate Walker! Skarb jest nasz!
Jaki skarb?
Ty opaśluchu! Nie tędy! Nie widzisz, że jesteś za ciężki?
Kate. Okej, sprawdzam, czy nic tutaj nie ma przypadkiem. Nic nie ma, dobra. O, patrzcie, zupka. O, tu coś jest, coś jest.
Muszę roztopić.
Ej, a gdzie są moje rzeczy? Ale lol.
Muszę roztopić ten lód. Muszę.
No to mam zapałki, no. Dobra, dupa, trzeba coś wziąć. Cześć, Yuki. Okej, idziemy drogą. Ptaszek. Dobra. Nie mamy innej drogi w sumie. <gasps> Bobry!
Ten pies robi tylko to, co mu się podoba.
No i dobrze, niech sobie robi co chce. Okej, czyli są dwie drogi. W takim bądź razie.
Leżeć! Przestraszyłeś biednego bobra.
No okej, no dobra, czyli Yuki jak na razie nam nie pomoże. <laughs> W takim bądź. Coś mogę wziąć?
Ogromny las, a suchego drewna jak na lekarstwo.
Coś stąd też mogę wziąć?
Hej, u stóp wodospadu stoi jakiś budynek.
No i...
Hej!
No dobra, dobra, biegniemy tam. Więc, czyli jeżeli mamy suche gałązki, możemy roztopić tamten lód i weźmiemy rybę. Ryba, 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 ryba. To biegnij, Kate, biegnij. Wiem, spamuję myszką. Pewnie to słyszycie. Ale nic na to nie poradzę. <laughs> Ha, ha, ha. Dobra. Gałęzie i zapałki. Na razie idzie i gładko jak z płatka, ale zapewne znając życie, zaraz będę się motać.
Lotnik. Okej. Więc i ogień i lód. Biegnij, Kate. O mój Boże. Ach, ten Yuki. Pewnie muszę iść do Yukiego. Dać mu tą rybę. Bo na razie innej opcji nie widzę. Nic nawet zrobić nie mogę. Yuki.
Hej, Yuki, wracaj tutaj.
Widać, on niucha. Jakby nie widział.
Jemu potrzeba tresury. Hej,
No ciekawe, widziałam to. Jemu trzeba tresury. O! No i Bóbr dokończył swoje dzieło. Jednym słowem. Yuki, zostań tu. No dobra, przeszliśmy na drugą stronę. I co? Aha. Można iść. Chcę zobaczyć, czy tam można w drugą stronę jeszcze. Nie, jest tylko jedna droga. Dobra, więc idziemy tą jedną drogą, a Yuki nadal niucha.
15:30. Co się z nim dzieje? A, Kantin! Gdzie się podziewałeś? Mam lepsze zajęcia niż czekać na telefon od ciebie.
Jestem na kompletnym zadupiu, panie Marson, ale wszystko idzie dobrze. Mam powód myśleć, że Kate Walker jest właśnie w tej wiosce, lub przynajmniej niedaleko od niej.
Znajdź ją, Kantin, i sprowadź z powrotem. Użyj wszelkich środków, ale sprowadź ją tutaj, rozumiesz?
Za to mi płacą, Marson.
Nie, on jest coraz bliżej. Dobra. Teraz jesteśmy na rozdrożu dróg i na tym rozdrożu dróg w sumie skończę ten odcinek, bo nie chcę przedłużać zbytnio. Więc mam nadzieję, że się podobało. I tak. I tak, tak. I zapraszam Was do moich kolejnych odcinków, innych serii. Tak. Nie, no ja już nie myślę, myślę teraz o czym innym w ogóle. Dobra, no to więc po prostu się pożegnam, więc trzymajcie się, do usłyszenia. Buziaczki, pa pa!